Hej, witajcie w odcinku na moim kanale i dzisiaj jestem z Pawłem w farmingu.
Trzyma.
I e, tak oto by się prezentował stan rzeczy, ale najpierw chciałbym zobaczyć, gdzie jest pa-, e, pan Paweł, bo właśnie zrobiłem poza nagrywkami e, górę, ale właśnie mam do ciebie pytanie, panie Pawle. Się teleportować do kombajnu i, z, <laughs> i zrecenzować e, uprawę, e, zbieranie ryżu, które właśnie trwa. Ja już tam zaraz podjeżdżam e, z przy... Co ty robisz? <laughs> Rapujemy. <laughs> Co, co to odwalasz? Ej, czemu jestem na dachu? Jestem na dachu, pomocy! Lecimy, widzowie. <laughs> Co to się dzieje? <laughs> O nie, wypadam. To jest wiaterek stary, ale naturalny, widzowie. Tak to wygląda w realu. W połowie zaczyna się dym. Ej, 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 <laughs> gdzie ty jedziesz?
A tamten białe?
A to jest zeschnięty ryż.
A czemu ja nie mogę tego zbierać?
Bo musisz opuścić. Opuścić ten, yy, przód opuścić. O nie, ale to będzie brzydkie.
A. Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Paweł, weź to też skoś tu. Jest to od ciebie szybszy. No, ja jadę z ryżem. Wrócę tu i żeby się nie przestraszył, nie? Będziemy chcieli coś sobie chyba kupić, jakąś fajną, jakiś fajny sprzęt, nie?
Kurde, obiecałeś.
No wiem, więc ty tam nie przesadzaj z rampami. Tu jeszcze, widzowie, nasze imperium ryżu się znajduje. Co, coś ty tam budujesz, że ucieka hajs, boję się. A, to jest jakiś prom. Widzowie, musimy zbadać sytuację, jak to wygląda. Definitywnie ominęliśmy drogę, tu jest droga.
Mam to.
Dobra. No, ale ogólnie uprawa ryżu to jedna z lepszych upraw, więc wam polecam. No, jak widzicie, jest tutaj taka mechanika jak zaznaczanie punktów i mogę sobie na przykład zaznaczyć, gdzie chcę jechać.
Dobra, wystarczy.
Dobra, widzowie, nie przejmujmy się, że on trwoni nasze ciężko zarobione pieniądze.
E, miejsce do...
Ja na pewno, Paweł, będę przez ten czas bardzo dużo tutaj grać i e, też właśnie się zajmować przede wszystkim hajsem, żebyśmy trochę nowych pól pokupywali, wiesz.
Jo.
Pan Paweł wyjeżdża i go długo nie będzie. Dobra, dobra, i musimy go przywołać, bo ja znowu gdzieś to ominąłem kompletnie.
Dobra, dawaj ten, ten motor, ten motor, jest jakiś kop.
Ty, można się utopić. Ej, nie można się utopić, to jest płytkie jak nie wiem.
Teraz ja muszę na kilometr.
<laughs> Bo kiedy sąsiad się chwali swoją motorówą, o kurde. Wyładuj tutaj, kusi, co?
O kurde, wdrapałem się na...
A nie, stąd możemy, dobra, uruchom prom. A nie, to tak delikatnie uciekł. Chyba dali nową animację. O dobra, pracownik G, to trzeba go przestawić. No widzowie, tak wygląda wyposażenie, ale to już wam raczej pokazywałem. Ciekawe, jak można zapobiec temu suchemu ryżowi.
Ło, Arda?
Mi się wydaje, że to tak o, po prostu jest normalnie.
Gdzie ty ten, gdzie ty, co ty tu robisz? A gdzie nasz hajs?
E, on tam se płynie.
<laughs> Zaraz, bo ja tu jadę. Mam lepszy pomysł, widzowie. Dajemy sobie tutaj... On płynął promem, bo my... W sensie ten... Ziarno, nie? Bo ten hajs to chyba za pracownika.
Traktorem?
Tak, bo ja na prom go wpakowałem, już jadę. Ojeju, widzowie, jaki dodali, kurde, frog na tych mapach. Nie no, ja tu dawno nie grałem, a tu postępy. Jakieś fajne tutaj przy kombajnie statystyki.
O kurde, mole Paweł
O, tu jakieś pszczółki sobie siedzą. Nie no, widzowie, elegancja Francja. Pięknie to wygląda. No jak kiedyś się wahaliście z zakupem, no to teraz warto, naprawdę. Tamten efekt mgły mi się, mi przypadł do gustu. No ale ogólnie gameplayowo bardzo przyjemna gierka. Weź z tą betoniarą, pod prąd jedziesz. Czemu to jest znak stop, jak oni jadą, jadą w drugą stronę? Tu jest jakiś taki przejazd problematyczny, który niszczy życie każdemu kierowcy.
dzieje w naszym gospodarstwie.
O, dobra, jest, uratowałem chyba to jakoś.
Uj. No ale przyjeżdżam.
Pamiętajcie, jak macie ciągnik, to nie jedźcie tamtędy. Jedźcie zawsze normalnie. Akurat ta mapa jest bardzo innowacyjna, więc myślę, że będziemy w przyszłości w nią inwestowali, kupowali działki i tak dalej, ale to ja będę musiał samemu trochę pograć, bo ja mega mało miałem na przyczepie, szesnaście procent. Czemu tu się, czemu tu pokazuje jakiegoś gracza? Czemu ty tu jesteś?
To jest jeszcze spod czy nie?
Czemu jesteś w dwóch miejscach naraz? Boję się. Jesteś w dwóch miejscach naraz na mapie. No jeden, jeden ty jest w siewni, w sadzarce, a drugi ty jesteś na placu. No ja nie <laughs> wiem.
Ała.
To jesteś ty i to jesteś ty.
Nie.
W ogóle widzę, że ty.
A sadzarka w ogóle jest w innym miejscu.
Ja, ja, ja jestem tutaj, stary.
A sadzarka w innym miejscu stoi.
Ale są dwie sadzarki, to tam jedna była. Ale...
Ale ja wie, ja jestem na motorze.
Aha.
Bo u mnie to się nie rusza. O nie, to ty zrobiłeś ze mną.
Prawda. <laughs> Co to jest? Ja się non stop teleportowałem i to widzę. Dobra, ten gościu się zablokował, widzowie, o pompę. To wyjaśnia. Dobra, ja może tutaj sobie w ustawieniach coś zmienię. A mianowicie, żeby dzień trwał dwa dni. Tak, no. W sensie nie, żeby dzień trwał dwa dni, tylko że miesiąc trwał. No i teraz on będzie sobie ładnie tutaj pracować, widzowie, jak widzicie. A, to ten statek tutaj ładnie. Co ty jesteś? Ej, ciekawe, czy jest kolizja z tym statkiem zaprogramowana. Ej, ciekawe, czy da się spodać, żeby to coś uderzyło w prom w sumie. A to jeszcze musi drugi motor kupić. No, to jest dobry pomysł. Dawno mnie tu nie było w tym interfejsie.
Nie, nie, jeszcze nie drugi motor, bo ja co innego kupię za ten hajs.
Aj tam, cztery tysiące. O, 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 y, przepraszam pana, ale nic pan nie widział. Nie no, na razie to wygląda elegancko. Możemy oczywiście też jechać po naszym polu. Ledwo nam tu wystaje motor z tego. W ogóle widzę, to znalazłem taką fajną mapę, która nazywa się Four Fields. Mamy takie coś jak... A, jest, jest. Różne traktory, Różne sprzęty. Te traktory są trochę inne, ponieważ mają tutaj, weźmy takiego dla przykładu, z tyłu mają troszkę inny zaczep i są prawdopodobnie silniejsze, ale sprzętów i z, te, z tej paczki jakieś filmy, jeśli chcecie, to piszcie. Myślę, że Pawłowi się na pewno spodoba ta paczka, ponieważ jest tutaj ciężarówka, którą na pewno na tym save'ie przetestujemy. No widzowie, i jeszcze jak mam coś wam pokazać, to dodaję taki piękny sprzęt, opryskiwacz samojezdny da i mega fajna maszyna generalnie.
Ale nie mamy tam u nas
Na pewno też chciałbym ją przetestować, ale to myślę, że już zarobię, jak, jak Pawła nie będzie, jak was nie będzie. O, dobra, jest sto procent, więc tu podjedź na siódemkę. Ej, bez kitu ty tu jesteś, a cię nie ma. Na siódemkę jedź. Obejrzmy sobie, jak wygląda cała akcja. Ja tu jest. O, tu jesteś, stary, chodź tu. Ej, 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 lewo, lewo, tu masz y, kombajn.
po pijaku.
Co się dzieje? <laughs> No ja widzę. Minąłeś rurę, stary. Ale nie, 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 podjedź jeszcze raz, to nie zadziała. O nie, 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 przewrócił się. <laughs> We mnie, prosto. Dobra, nice. I, dobra, stój, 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 dobra. Ale ta rura łapie agro do tego. <laughs> Ale to jest głupie. O nie, widzowie. Ale nie, ta poświata jest piękna, naprawdę. Mi się zdaje, że był jakiś update taki e, teksturowy, bo to tak pięknie nie wyglądało, ale...
Wiem, że było chyba.
O, ej, bez kitu. Ej, ale fajna. Ale nie, ta druga jest brzydsza chyba.
O, no, ja wolałem tu tańszą, a ładniej.
I generalnie jak klikniesz y, P, y, to masz takie coś jak takie książeczki ze strzałką w dół. Tak na to klikniesz, to tam masz Plants and P S Pack i to właśnie są rzeczy z tego D L C, co będziemy może robić odcinek, także no raczej zrobimy, bo to mogło być nawet spoko. Ta maszyna mnie najbardziej ciekawi i mega ogólnie spoko, że ją dodali, bo jest taka... Wróciłem i wygląda na to, że w jakiś sposób te dwa pojazdy ze sobą wadzą, więc trochę odjeżdżam. A że tak jechać. Nawet jakieś triki można robić.
O ty zostaw.
<laughs> Co się stało?
Bo kiedy fizyka nie fizykuje. Traktory.
Bo mam lepszy można kupić taniej.
Czemu?
Ale to się opłaca, to więcej hajsu zyskamy, stary. Bo to auto kosztuje dziewiętnaście, a dostałem czterdzieści. Czy my go nie pobraliśmy? Jest taka opcja. Um, no, ale wygląda jak ten, nie? Ściągnęliśmy. No to ja widzowie to poprawię potem. <laughs> Ej, zobacz to. O nie, ej, wsysło mnie. Pomocy. <laughs>
Się tam bracie.
A widzisz, to u góry jest motor. <laughs> Gdzie ty jesteś? Czemu ten motor jest czarny? Ty, o, ten motor się wywraca. Ej, teraz nagle on jest czerwony. O, tu jest ta słynna piłka, widzowie.
Mój nowy drift.
Zo <laughs> o, co? Ej, skąd ty ją masz?
No kupiłem.
A, bo ona kosztowała trzydzieści. A, dobra, to git, bo ja myślałem, że ona kosztowała sześćdziesiąt. Ale zobacz, to jest twój brat. Twój bliźniak klon. Ty, to chodź do mnie. To mi się po... <laughs>
Co poszło nie tak? Co poszło nie tak?
Co poszło nie tak? Ej, spróbuj wsiąść do tego.
Nie da się.
Jak stać?
Brutusie, ty przeciwko mnie. To ale ujęcie to... Zadziałać i opróżnić. Nie pytajcie. Działa, działa.
Ja też nie mogę wsiąść do tej sadzarki.
No.
Nie, o nie, a ile my mamy sadzarek?
Dwie. Nie, nie, nie resetuj, bo jak jest ktoś na niej, to się nie da. Ja po prostu w trybie jednoosobowym tego nie będzie chyba. Ale nie, no możesz zobaczyć model swojego skina. <laughs> Czemu ciebie można smagać latarką po oczach? <laughs> To... Ej, on zniknął. Coś ty zrobił. Tak, widzowie, wygląda nasza fura nowa.
Może jestem, może i nie jestem, ale mam w domu psa.
O nie, nie mogę patrzeć do góry. <laughs> Ej, weź chodź do mnie. Ej, chodź do mnie, Paweł. Nowa Skoda.
Co ty zrobiłeś z moją furą?
<laughs> Widzowie, to jest przegląd.
Maria.
Najpierw auta, a potem <laughs> siebie samego. No ja skakałem na hopce ze Skody, polecam. Ciekawe. <laughs> Ej, ja myślę, że ty robisz Skodą, a ty robisz latarką.
Tyn, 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 tyn.
Ej, zobacz tego darta, zobacz tego darta.
Serio.
Dart! A, pff. <laughs> Ło! Dobra, rozpędzamy się, rozpędzamy się. Ja, ja robię za drona. Czemu ty jesteś coraz wyżej?
Tu.
<laughs> Wystawa na super glue. Ej, bo to się przewraca. Dobra, widzowie, już zbieramy ryż.
Ej, bo generalnie problem mam. Skoda nie skoduje i nie chce się jechać.
<laughs> Rozwiązanie w prawdziwym życiu, zresetuj. A, elegancko, widzowie, pięćdziesiąt procent, no.
No cześć.
Ja myślę, jakiś potwór leci. Sarna, gonię cię. O kurde, widzowie, straszydło. <laughs> Gonimy sarnę o trzeciej w nocy, dnia trzynastego naszego życia. Ej, what? Ej, tu się barierki kończą.
Nice.
<laughs> Ej, tu się coś nie wyrenderowało, czy co? Ej, sarna na ulicy. No dobra, widzowie, no i chyba to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Aha.
No całkiem śmiesznie, całkiem fajnie. Ja dokończę te zbiory, niestety Pawła nie będzie, więc następnych odcinków na razie nie będzie. Ale ja dzisiaj to było tyle. Cześć!
Elo.